I był bardzo równo jeżdżącym zawodnikiem, nie zanotował jakichś większych wpadek. No i jak najbardziej ten tytuł wicemistrza świata, pierwszego wicemistrza świata jemu się właśnie należy. No nie był to na pewno udany występ w wykonaniu Jarka dzisiaj i z tego nie będzie szczęśliwy, ale wydaje mi się, że ten ostatni bieg już był zupełnie inaczej. Ten motocykl też był zdecydowanie szybszy, ale mądra jazda, nie próbował gdzieś tam na siłę wchodzić pod Andersena i dwa punkty dowiózł do mety i również dowiózł srebrny medal.
Z drżeniem serca tę gonitwę będzie obserwował Chris Holder w czerwonym, Piotr Protasiewicz, w niebieskim Janusz Kołodziej, który przespał tutaj start i fatalnie wyjechał z drugiego pola startowego. W białym kasku na prowadzeniu Fredrik Lindgren i na miejscu drugim w tej chwili w żółtym nakryciu na głowie jedzie Niki Pedersen. Walka teraz naszych reprezentantów, ale tylko o to trzecie miejsce dające choćby punkcik. Janusz Kołodziej za chwilę myślę, że wróci do swojej formy, do swojego stylu zwyciężania. Już nastraszył Nikiego Pedersena, ale temu udało się uporządkować jego jazdę. Będzie jeszcze na pewno Janusz straszył, będzie próbował teraz być może do krawężnika. Tak jest, ale tamtą linią, w którą chciałby wjechać popularny Coldi, już usadowił się tam sekundę wcześniej Niki Pedersen, a więc ciągle niewiele tutaj można zrobić. Z pewnością nie jest to taka nawierzchnia dzisiaj podczas bydgoskich zawodów, którą preferowałby Janusz Kołodziej, przy której mógłby dać prawdziwy koncert swoich niepowtarzalnych umiejętności. Skończył się wyścig 17 zwycięstwem Fredrika Lindgrena. No i proszę, co tam się dzieje? Jakaś wymiana uprzejmości? Proszę bardzo, znowu nieładne zachowanie Nikiego Pedersena. Wypchnął na trawę teraz Janusza Kołodzieja po biegu, a więc kręci głową Rafał Dobrucki i nie powiem państwu, co jeszcze pokazuje. Takiego Nikiego, to ja powiem państwu, to już mi się odechciało oglądać tutaj dzisiaj w finale. Bo albo normalnie jeździmy, że lepiej będzie, jak Michał Łopaciński porozmawia z Jarosławem Hampelą.
Tak jest, ze mną już.